Witam serdecznie i zapraszam na przegląd nowości do sklepu Action, w którym zobaczycie dekoracje i akcesoria, jakie kupić można w tym sklepie. Nowości jest dużo, dlatego warto obejrzeć film do końca, a jeśli jesteś tu pierwszy raz, zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco z nowościami z wielu różnych sklepów. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać, oraz zostawić łapkę w górę i komentarz, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Zapraszam do oglądania. Widoczny teraz drewniany pojemnik z pokrywką kosztuje niecałe dwadzieścia dwa złote. Pojemnik wykonany jest z drewna mango i ma wymiary piętnaście na czternaście centymetrów. Za niecałe dziewięć złotych kupić możemy koszyk owalny, mniejszy, większy natomiast kosztuje niecałe czternaście złotych. Oba koszyki wykonane są z trawy morskiej, a ich wymiary podane są na cenówkach. Tak wygląda mniejszy z koszyków, który ma wymiar dwadzieścia pięć na piętnaście i siedem centymetrów. Tak wygląda duży, mający wymiar dwadzieścia dwa na dziewiętnaście i dziewięć centymetrów. Wśród nowości w tym sklepie znaleźć możemy też ceramiczny słoik, mający kształt prezentu. Cena każdego z nich to jedenaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Pojemniki dostępne są w kilku kształtach oraz kolorach do wyboru. Każdy z nich ma wysokość jedenaście centymetrów, ale nie jest podana ich pojemność. Teraz macie okazję zobaczyć niektóre dostępne w tym sklepie Action. Każdy z pojemników nadaje się do zmywarki. Za osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy w sklepie Action kupić możemy nowy kubek wykonany z porcelany. Każdy z tego rodzaju kubeczków ma pojemność trzysta mililitrów. Niecałe dziesięć złotych kosztuje widoczna teraz niewielka filiżanka ze spodkiem. Naczynia z reaktywnym szkliwem dostępne są w kilku kolorach do wyboru. Spodek ma średnicę jedenaście centymetrów. Nie jest podana pojemność filiżanki. Naczynia nadają się do zmywarki oraz do mikrofalówki.
A to zestaw dwóch szklanek z rantami w kolorze złotym. Każda z nich ma pojemność trzysta mililitrów. Cena zestawu to niecałe dziesięć złotych. Szklanki wykonane są z żebrowanego szkła. Tego rodzaju naczynia nie nadają się do zmywarki. Wśród nowości w sklepie Action znaleźć możemy też pled ze sztucznego futra, którego cena to niecałe sto dwadzieścia złotych. Taki jak ten ma wymiary sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów. Do wyboru jest kilka kolorów. Za niecałe trzydzieści pięć złotych natomiast w sklepie Action kupić możemy ozdobę świąteczną. Każda z widocznych teraz ma wysokość sześćdziesiąt jeden centymetrów. Zestaw zawiera trzy. Dekoracje mające kształt choinek składają się z czterdziestu dwóch lampek L E D. Te w kształcie lizaków z trzydziestu sześciu lampek. Dodatkowo każda z ozdób wyposażona jest w czasomierz. Oświetlenie działa na baterię. Niecałe sto trzydzieści złotych kosztuje zestaw zawierający trzy ceramiczne patelnie. Najmniejsza ma średnicę dwadzieścia, średnia dwadzieścia cztery, a największa z nich średnicę dwadzieścia osiem centymetrów. Patelnie nadają się do różnych źródeł ciepła. Mają powierzchnię zapobiegającą przywieraniu. Powierzchnię wysokiej jakości imitującą kamień. Wszystkie te i pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. Niecałe pięć złotych kosztuje kubeczek do kawy ze szkliwem reaktywowanym, którego pojemność to dwieście mililitrów. Dostępnych jest kilka kolorów takiego kubeczka. Te naczynia nadają się do zmywarki i mikrofalówki, natomiast nie do piekarnika. Nowością w sklepie Action jest też ten dyfuzor. Dyfuzor z oświetleniem L E D ładowany jest za pomocą kabla U S B. Do wyboru jest kilka kolorów takiego dyfuzora. Ma pojemność sto mililitrów, a jego cena to osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy w sklepie Action kupić możemy ramkę z oświetleniem L E D. Baterię do ramki należy dokupić osobno. Ma wymiary trzynaście na osiemnaście centymetrów i wykonana jest z płyty M D F. Lampki świecą światłem w odcieniach ciepłej bieli.
Poza tym w sklepie Action kupić można też różnego rodzaju zestawy prezentowe. Na przykład taki za niecałe osiemnaście złotych. Zestaw prezentowy do spania zawiera opaskę na oczy, krem do rąk, krem na noc oraz mgiełkę do ciała i pościeli. dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt groszy kosztuje zestaw do zrobienia własnej kuli musującej. Zawartość zestawu wystarcza do zrobienia dwunastu bombek kąpielowych. O zapachu cytryny lub lawendy, mający kształt gwiazdy lub kuli. Do wyboru są trzy kolory. Tyle samo, bo dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt groszy kosztuje zestaw do makijażu. Zawiera matową pomadkę, rozświetlacz w płynie, błyszczyk oraz konturówkę do ust. Niecałe szesnaście złotych kosztuje ten zestaw podarunkowy z czterema kosmetykami do twarzy. Zawiera między innymi opaskę, a także balsam do twarzy. I jeszcze jeden wśród zestawów prezentowych, jakie kupić można w sklepie Action. Ten zawiera między innymi żel pod prysznic i sól do kąpieli, lotion do ciała i ręcznik. Kosmetyki mają zapach ylang i neroli. Cena zestawu to niecałe trzynaście złotych. A to prezentowa walizka z kosmetykami. Wybierać można między dwoma zestawami kosmetyków w walizce, której cena to niecałe sześćdziesiąt pięć złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.